Witajcie. Dostałem dzisiaj powerbanka Xiaomi, podobno. Zamówiony jest na AliExpress, taki szybciutki unboxing z ręki. Więc tak, przychodzi w szarej kopercie, w takim opakowaniu, jak tu widzicie. Jest do tego chińska instrukcja. Kabelek, jak widać, ma znaczek. Tu. Dodatkowo wygląda tak. Jest to chyba szczotkowane aluminium. Tu też widać znaczek. Mam nadzieję, że go dostrzeżecie. Tu jest jego pojemność i wszystkie parametry. Tutaj jest przód. Naklejka, która go osłania, jest dosyć mocno przyklejona. Powiem Wam szczerze, że został klej, więc będzie trzeba chyba wyczyścić spirytusem. Generalnie tutaj pokazuję stan naładowania. Tak jak mówiłem, obudowa jest ze szczotkowanego aluminium. Dodatkowo, jak widzicie, jest w takim śmiesznym opakowaniu. W ten sposób. Ono tak jest zamykane, nie, nie łudźcie się, że jest inaczej. Nie będę Wam tam... O, dokładnie w ten sposób. Jest tylko tak nakładane. Kompletnie nic więcej. E, jeśli będę miał chwilę czasu, no to zrobię dokładniejszą prezentację. To jest taki szybciutki unboxing, e, żebyście zobaczyli. E, koszt, który wyniósł mnie na AliExpress, to jest w przeliczeniu na polskie czterdzieści pięć złotych z jakąś tam e, niewielką nadwyżką, kilku groszy. E, czekałem, nawet chyba nie czekałem trzech tygodni. Generalnie paczka przyszła z Holandii, co jest ciekawe. Nie z Chin, tylko z Holandii. To na tyle, więc to był taki szybciutki unboxing z ręki. Pozdrawiam, trzymajcie się.